Tkanina, kolor, design i kształt to ważne aspekty przy wyborze mebli outdoorowych. Ale dziś porozmawiamy o konstrukcji. To fundament, na którym wszystko się opiera, dosłownie i w przenośni.
Konstrukcja mebla to tak naprawdę jego szkielet. Odpowiada za stabilność, bezpieczeństwo i odporność na codzienne użytkowanie. To od niej między innymi zależy, czy mebel przetrwa próbę czasu i będzie nadal wyglądał jak nowy w następnym sezonie.
Stal nierdzewna i aluminium to dwa najczęściej stosowane materiały w konstrukcjach mebli ogrodowych. Stal jest znacznie bardziej wytrzymałym materiałem niż aluminium, szczególnie w warunkach zewnętrznych. Jest odporna na wysokie temperatury i mniej podatna na deformacje i zarysowania. Dlaczego stal nierdzewna to dobry wybór?
Stal nierdzewna to specjalny rodzaj stali, która zawiera przynajmniej dziesięć i pięć dziesiątych procent chromu. To właśnie ten pierwiastek sprawia, że stal staje się odporna na korozję, ponieważ tworzy na jej powierzchni warstwę ochronną, która chroni przed działaniem wilgoci czy powietrza. Nawet w trudnych warunkach atmosferycznych stal nierdzewna nie koroduje, co czyni ją idealnym materiałem na zewnątrz.
W naszych meblach kryje się coś więcej. Konstrukcja skrywa przeplatane pasy, które stanowią solidną podstawę dla całego siedziska. Choć niewidoczne po zamontowaniu mebla, pełnią one nie tylko funkcję konstrukcyjną, ale też są znakiem rozpoznawczym. Ich precyzyjny układ i estetyczne wykonanie czynią z nich unikalny dekoracyjny element konstrukcji. Kupując mebel ogrodowy, warto pamiętać, że to nie tylko kwestia estetyki, ale również inwestycja w komfort na lata. Stal nierdzewna daje nam trwałość i odporność na warunki atmosferyczne, bo prawdziwa jakość zaczyna się od solidnej konstrukcji.
Wejdź na meblobranie kropka p l i urządź swój wymarzony taras.